Takim dystansem
Tolerancja w szkołach, tętniąca życiem wieża ciśnień, tysiące pasażerów Ełckiej Kolejki Wąskotorowej. To tylko niektóre pomysły studentów zawarte w ich pracach dyplomowych. Właśnie rozstrzygnięto konkurs na najlepszą pracę związaną z Ełkiem. Samorząd miasta taki konkurs ogłosił już po raz trzeci. W tym roku nagrodzono trzy spośród dwudziestu jeden prac nadesłanych na konkurs.
rzeczywiście są takimi pracami, które zasługują na to wyróżnienie z takich oto powodów, że pokazują nam ciekawe rozwiązania, które możemy zastosować, które możemy włączyć w planowanie, w budowanie koncepcji w różnych obszarach rozwoju naszego miasta.
Główna nagroda trzy i pół tysiąca złotych trafiła do Anny Jasińskiej, która w pracy zawarła wskazówki, jak uczyć ełckie dzieci tolerancji. To pierwsza nagrodzona praca, która nie dotyczy ekonomii czy architektury. Laureatka stwierdza, że wśród Polaków z tolerancją nie jest najlepiej, a w pracy zaprezentowała cały program nauczania jej w szkołach.
Rzadko kiedy tolerujemy sąsiada, który ma inny kolor skóry, który w ogóle jest z innego kraju. Jest problem z taką empatią między ludźmi. Dyskryminuje się osoby biedniejsze, osoby brzydsze i tak dalej, i tak dalej. No i o tym jest właśnie ta cała praca.
Jury przyznało także dwie równorzędne drugie nagrody po dwa i pół tysiąca złotych. Uznanie zyskała panorama wyznań ełckich autorstwa Anny Lewoc. Ciekawe pomysły na ożywienie ełckiej wieży ciśnień ma Paweł Zadroga. Wieża jest jednym z symboli miasta, ale i niezbyt często odwiedzanym zabytkiem. Paweł Zadroga widzi wieżę jako na przykład galerię sztuki.
Czy coś w rodzaju muzeum, tak jak jest teraz, funkcji bym nie zmieniał. Natomiast samo zagospodarowanie terenu i tej okolicy w jakiś sposób no, chciałbym zmienić. Czy choćby utwardzone dojazdy, jakaś możliwość komunikacji się z tym obiektem i tak dalej.
Konkurs jest po to, by takie właśnie ciekawe pomysły nie trafiały do szuflad, tylko były częścią planowania przyszłego rozwoju Ełku. Kilka już wykorzystano, na przykład pomysły na uatrakcyjnienie trasy ełckiej wąskotorówki.
Znaleźlibyśmy już w tej chwili rozwiązania w architekturze zielonej, które zostały zasugerowane w naszym mieście. Włączyliśmy również kilka pomysłów do projektowania koncepcji nadbrzeża Jeziora Ełckiego, więc jest tych, jest tych pomysłów sporo.
A będzie jeszcze więcej, bo planowane są kolejne edycje konkursu.